Jesteś gotowy?
Fotel włączony, włączony, gotowy, gotowy.
Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, z mną jest Skie.
<clears throat> Siema.
I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj spotkaliśmy się tutaj, wzięliśmy swoje ulubione samochody.
Na wielki pojedynek, największy w GTA.
Na wielki pojedynek, tak jest!
No nie!
Tak jest! Rozwalić!
Nie taka była umowa, ty świnio!
Słuchajcie, moi drodzy, ja specjalnie tutaj przyciągnąłem Skie, żeby przyszedł, ponieważ, nie wiem czy wiesz, ale wczoraj wieczorem zrobiłem ankietę na YouTube.
Jaki drań! No. Nie widziałem.
A, widzisz, specjalnie dlatego wieczorem to zrobiłem. I zapytałem, kogo cisnąć bardziej.
No.
I wyobraź sobie, z kilku tysięcy głosów 80 parę procent poszło na ciebie. Dlatego dzisiejszy odcinek to jest ciśnięcie Skie.
Co za drań! Wyobraźcie sobie, że dzisiejszy odcinek miał wyglądać tak, że bierzemy swoje najładniejsze auta, które mamy i je porównujemy, robimy sobie wyścigi i tak dalej.
Tak jest, na waszą prośbę.
Miało iść na spokojnie, nie? A ten drań bezczelny,
Tak?
ten bezczelny drań po prostu oszukał mnie.
No, łobuz, jaki przyczaił się, stał normalnie cały czas to za... Ja!
Bo dokupowałem sobie amunicję, wiesz? <laughs> Bo mi się skończyła. O nie, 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 nie.
Nie widzę, gdzie ty jesteś, tam jesteś!
No nie!
Rozwalić Skie!
Kurde, nie zdążyłem.
Ciśniemy! Tak jest, zresp się obok, zresp się obok.
Jak mnie oszukał bezczelnie.
Jak oszukał? Nic nie oszukałem, wydaje ci się.
Czuję się oszukany, czuję się wykorzystany.
Ale skądże?
Nie z snajperką, goń się.
Gdzie? Leżeć tam!
Kurde.
No, ciśniemy Skie. Tak jest.
I teraz będziesz mnie zabijał przez 20 minut? Chyba cię porąbało.
Tak przez 20 minut będę cię rozwalał. Dokładnie tak.
Przecież to jest w ogóle, to jest znęcanie się nad zwierzętami, tak nie powinno być.
Leczy.
Ja tu kurde człowiek zaspany.
Boże, jestem kotem. Stary, ja jestem kotem, nic się nie znęcam.
Człowiek zaspany wstał 9 minut temu.
Dokładnie.
A ten chce mnie... Paveł umiera.
<laughs> Skie dopiero wstał tak naprawdę.
O, jak fajnie.
Dawaj szybciutko, szybciutko, szybciutko.
No ja właśnie dopiero wstałem, dosłownie kilka minut temu.
Czekaj. Hop.
Bo ja niestety wstawałem w nocy teraz, moi drodzy.
O. Tak, Skie wstaje.
Tak.
Dokładnie.
Musiałem nakarmić młodego w nocy i niestety trzeba było wstać. Nie ma tak dobrze teraz już.
<laughs> Oj, Skie.
Nie ma, już teraz pospane jest. No nie dobiłem cię, kurde.
Leżeć. <laughs> Chodź, Skie, no gdzie jesteś?
A wydawało mi się, że zaznaczyłem cię.
Zresp się ładnie tutaj obok się. Boże, czemu ty się tak daleko respisz?
Nie wiem.
To jest żenujące.
Po prostu gra wie, że ty wykorzystujesz teraz ten... mścisz się na...
Ale to przepraszam bardzo, że ja się nie mszczę, tylko ja robię to, o co poprosili mnie widzowie po prostu.
Po prostu widzowie są bezczelni, ewidentnie.
Ła, już miałem mało żyćka.
Leżeć tam. Nie wstawaj.
Co za łobuz, no. Widzicie, jaki łobuz z niego jest? Widzicie?
Oj, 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 oj.
Leżeć tam.
Na plecach mi się zrespił.
Dokładnie. Słuchajcie, liczcie, ile razy rozwaliłem Skie dzisiaj. I koniecznie dajcie znać, czy to wystarczy.
Na razie 5 razy rozwaliłeś.
Oj!
Czy nie jest za mało?
Tak, czy nie było za mało?
Leż tam.
Trafiłem?
Nie.
Kurde, nie trafiłem cię.
Uniknąłem. <laughs> W ostatnim momencie uniknąłem twojej rakiety.
Bo widziałem, że leciało w twoją stronę, ale myślałem, że trafiłem.
Łobuzie ty.
Zabiłem cię? Ej, nie zabiłem cię, miałem ustaczyć, że cię zabiłem.
Czekaj! Dobra.
No nie, kurde.
<laughs> Snajpa team! Tak jest.
Ja chyba zasięgu nie miałem teraz, tak mi się wydaje.
Ej!
No weź no!
Ci zaraz pokażę, gościu.
Umrzyj w końcu.
Normalnie.
Spieprzam stąd.
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie ma, goń mnie teraz, nie ma tak dobrze, uciekam stąd.
Chodź tu. Co za typiarz normalnie.
Nie dam się tak wykorzystywać w odcinkach.
Mówisz?
Zostałem oszukany bezczelnie i...
Mówisz? A ja specjalnie powiedziałem ci, że będziemy robić, a robimy Need for Speeda.
No bo tak mi powiedziałeś, draniu.
I wziął swoje ulubione auto, które mu rozwaliłem.
Zostałem oszukany. Paveł, największy oszust na świecie.
Tak.
To będzie tytuł mojego odcinka.
Tak? To co?
Zobaczysz. Ja cię w ogóle teraz cię... Gdzie tu jest wejście jakieś wyżej?
Chodź tutaj, powiedziałem.
Trzeba uciekać od niego. Nie!
Chodź tu, powiedziałem.
Teraz robimy chowanego, goń się. Już mnie nie znajdziesz.
Wychować to ja ci zaraz wychowam, zobaczysz.
Już mnie nie znajdziesz.
Normalnie. Lanie na kolanie.
Czemu ty stoisz w inną stronę? Czemu ty stoisz w inną stronę odwrócony niż ja? Ty zamawiasz coś dziwnego?
Co? Ja zamawiam coś dziwnego, wydaje ci się, chłopie.
Na pewno.
Ja coś zamawiać?
Muszę patrzeć na twój znacznik, bo ty draniu będziesz oszukiwał dzisiaj, widzę.
Ja będę oszukiwał? Skądże?
Dobra, pakuj się do góry.
Dobra. Pakuję się do góry.
Tak, dobra, chodź, chodź.
<laughs> O, ty gałganku jeden.
O nie! Co ty wziąłeś?
Co tam się dzieje? Co ty tam wziąłeś? Halo? Kie?
Co, zasięgu nie masz? Tak wysoko?
A gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
<laughs> Nie widzisz mnie? Bardzo ładnie.
No nie, nie widzę cię, stary.
Czekaj, zaraz ci pokażę, gdzie jestem.
Tak? Kurczaczki, normalnie nie widzę go. A tutaj!
No nie ma taki zasięg daleki jednak?
No pewnie, że tak, coś ty myślał.
Ja myślałem, że tak wysoko nie podniesie tego, kurde.
Boże, sam się nie podniesiesz tak.
O nie, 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 nie!
O tak! Leżeć! No.
Jak ja się blisko zespiłem, ale to jest chamstwo.
<laughs> Idealnie. Idealnie, że się tak blisko zrespiłeś.
Ale jak tak w ogóle można?
Normalnie, legalnie.
Ja tu kurde na górę wlatuję, żeby mnie tylko nie znalazł, a ten drań kurde jeszcze mnie respi No nie zdążyłem wyjść nawet.
No nie? <laughs> Czekaj, bo się zrespię jeszcze pewnie gdzieś znowu blisko. I będzie. Będzie jak kuku.
Dobra, trzeba kurde. Oj. Oj.
Co tam robisz? Chodź tu!
<gasps> Potrącił mnie!
No nie, no bez jaj!
Potrącił mnie!
Dobra.
On tak szybko strzela?
Tak? A coś ty myślałeś?
A ile ma amunicji?
Ja powoli strzelam. Dużo. Zresztą wiesz co, nie ma problemu.
Kurde.
Powiem ci, że nie ma problemu z amunicją.
Już zawsze możesz domówić sobie jeszcze.
Zawsze mogę sobie domówić. Dawaj go, szybko!
Ej, nie widzę, gdzie ty jest. O, tu jesteś! Szybko!
Jak mi się ekran trzęsie, nic nie widzę!
Leżeć tam! Ej, dobra, bo zaraz mi chyba buchnie, coś czuję.
Chyba słyszałem, że już pikasz.
Leżeć! Dobrze.
Skie zabiję Pawła, zabiłem cię! Jej, rozwaliłem to draństwo na szczęście.
Tak, wybuchłeś mnie. Wziąłeś i mnie wybuchłeś, łobuzie.
Wow, to było ciężkie.
Ciężkie, bo jesteś gruby.
To też.
Taka jest prawda.
Na szczęście chudnę, regularnie.
Mówisz?
Oj, oj, nie!
Leżeć! <laughs>
Za zaułek wybiegłem, nie zdążyłem.
Dobra, zresp się gdzieś blisko teraz.
Oby nie.
Dokładnie. Przestań! Przestań!
No, dawaj!
Przestań!
No kurde, nie!
Leżeć! <laughs> Oj, ten odcinek uwielbiam, po prostu jest cudowny. Tylko chodź bliżej, zresp się bliżej, proszę.
Ten odcinek już mi się... Nie, daleko jest na szczęście.
O, ty łobuzie.
Ten odcinek już mi się nie podoba i czuję zażenowanie.
Co się nie podoba? Sam zaraz cię zażenuję.
Ej, czekaj! Czekaj, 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 czekaj.
Zażenuję cię tak, że chłopie...
Mechanik.
Szok. Czekaj, dawaj tu. Nie to, albo dobra. Zobaczmy, co tu możemy zamówić. Czy może fajnego będzie.
Co tam masz ciekawego? A, kurde!
Ejku, tylko to strasznie daleko mi zrespi znowu. No dobra, trudno.
No, tak powinno być, powiem ci szczerze. Niech raz jak najdalej.
Poproszę auto, potrzebuję auto. Do widzenia panu. Dziękuję. Do widzenia.
MMI, we expect the unexpected. I think we can do that.
O nie, leci po mnie.
To leci po mnie? Nic nie leci, spokojnie.
Nie wierzę ci.
Mówisz?
No kurde, nie zdążyłem.
Pyk! Proszę bardzo, ja specjalnie dzisiaj używam trochę innych rzeczy. Zwykle RPG rzucam.
A dzisiaj mówisz, byle jak najwięcej obrażeń.
Strasznie... O nie, policjant mnie zrobił! Co za łobuz. Ale dobrze, że nie skie.
Ale padłeś, dobra, padłeś. Teraz gdzie ty będziesz?
Zaraz ci...
Tu jesteś, dobra.
Chłopie, jak ci zaraz padnie, normalnie.
Ty jesteś teraz zbyt blisko, widzę, się pokazujesz. Skąd strzelasz do mnie?
Weźcie tych policjantów mi stąd! Padnij!
No kurde, trafiłem cię raz, ale za mało.
<laughs> Raz za mało, dokładnie.
Za nisko przycelowałem niestety.
Czekaj, gościu, muszę podjechać do ciebie normalnie.
Tu jesteś.
Czemu ty się tak daleko respisz?
Tak powinno być.
Przecież wiesz, że jest odcinek, w którym masz po prostu ginąć.
Mechanik.
Dokładnie. Nie ma mechaników, chłopie.
A ja nie widziałem, że ty wziąłeś ankietę, kurde, ustawiłeś sobie draniu.
Nie ma żadnych mechaników.
One of your rides? Let me know. I'll get there as soon as I can.
<laughs>
Co się chowasz? Pokaż się.
Nie chowam się.
Wychyl się!
Ja? Proszę bardzo, wychyliłem się.
No kurde, nie zdążyłem.
No, chciałeś, żebym się wychylił, to się wychyliłem. Taka sytuacja. O! Policjant mnie zdjął. <laughs> Przed twoim RPG-iem.
Myślałem, że ja cię trafiłem, kurde.
Chciałbyś. Chciałbyś.
No chodź.
Teraz nie, powolutku, po cichutku.
No wyjdź, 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 wyłaź, wyłaź stamtąd!
No ten tu ogień zaporowy rzuca we mnie.
Gałganie! Ogień zaporowy!
Nie, nie wychylam się, nie wyjdę do ciebie. Nie ma opcji.
Dobra, dam ci wyjść.
Ja ci nie wierzę, ty mnie zaraz oszukasz pewnie znowu. Już raz mnie dzisiaj oszukałeś.
Wow!
Uniknął tego!
Uniknął tego!
Uuaa!
<laughs> W tym samym momencie wzięliśmy ten minigun.
No. <laughs> Zdążyłem przełączyć się.
Czemu tak długo to w ogóle się przełącza, ja się pytam.
O nie, umrę, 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 umrę.
Dobra, ja muszę wziąć sobie, czekaj, gdzie tu mamy? Dawaj mi tutaj jakiś... Czemu aut tutaj nie ma, ja się pytam.
Policja do mnie strzela.
To jest żenujące, czemu tu żadnych aut... No proszę mi auto tutaj dać, o policja.
Co tu jest za wejście? Tu już nigdy nie byłem chyba.
Halo, panie policjancie! Halo, poczekajcie! Dajcie... O.
Halo, poczekajcie. Nie ma czekania.
Co tam się dzieje?
No skubany przez płot.
Leżeć! A coś ty myślał, że co, będę czekał, aż wyjdziesz za płota?
Czasami płoty są niestrzelable, a ten ci kurde wyszedł.
A widzisz, no. Niestrzelable płoty, chciałbyś taki. Czekaj, no daj mi to auto. Hop, hop. Dobrze, bardzo ładnie.
Nie dałem mu auta.
Nie, to jest jakaś totalna masakra po prostu.
No nie, 10 sekund.
Co 10 sekund, co się stało?
Nic, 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 nic.
Co tam zamawiasz, łobuzie?
Ja w życiu!
Zniszczę ci to.
Ja zamawiać cokolwiek, ja bym się wstydził.
Rozwalę ci to. No. To za normalnie. Szop maskotka Skie.
Gdzie ty jesteś?
Typowe. Typowe. Dobra, idę w takim bądź razie po coś specjalnego.
On gdzieś tam jest.
Czekajcie.
A to gdzieś polazłeś sobie, dobra.
Weź, spokojnie, spokojnie. Nic się nie dzieje.
Dawaj jeszcze raz.
Absolutnie. Wszystko under control.
Dawaj mi to jeszcze raz.
Weź tam sobie coś do jeżdżenia czy coś, jak tam, nie wiem.
No już właśnie zamawiam coś, spoko. Dam radę.
Tak, mówisz? Dobrze. Proszę bardzo.
O nie.
Dawaj, startuj tym.
O nie, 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 o nie.
Gdzie jesteś? Halo? Jak mnie... Boże, jak te rakiety trafiają!
<laughs>
Masakra!
Tak, mój opros jest najlepszy na świecie.
Musiałem wziąć opresora MK2, łobuz, no.
No bo tylko tym mogę się mierzyć, kurde, z twoimi dziwnymi rzeczami.
Mówisz?
Oj. Oj.
Tak? Tak?
Oj. Oj.
Chodź tu. Trącimy tego kolibra.
Nie.
<laughs> Bo to jest tak szybkie jak koliber normalnie.
Wow! <laughs> Co to było w ogóle?
<laughs> Ja go trafiłem!
Ty łobuzie.
O nie. Oj, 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 trzeba uciekać.
Czekaj, ja tutaj wezmę, czekaj, tak szybko, gdzie to było teraz? O, cyk! Boże, o, cyk, czekaj, tutaj.
Gdzie on jest?
Proszę bardzo. Wow!
Oj, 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 oj. Nie zabiłem cię? Myślę, czy zabiłem cię, kurde. Tu jesteś. <laughs> O nie, nie uszło.
Wow! Nie zdążyłem wystartować nawet!
<laughs> Nie ma wybierania, kurde, tego, co ja mam.
Przyczaił się łobuz jeden.
Nie ma tak dobrze. Teraz sobie radź.
Wziąłeś OP pojazd i chcesz być taki fajny? O, ty chodź tu, gdzie ty jesteś?
Czy opresor ma skończone na amunicję, czy nie?
Nie, chyba nie.
Nieskończoną amunicję? Ojejku.
No. To jest właśnie najgorsze zło, bo to jest taki koliber szybki, że to naprawdę ciężko strącić.
No, to się szybko rusza bardzo.
Nie, English Dave! Boże, nie mogę... Co za English Dave? Przestań do mnie... Boże, nie mogę nawet strzelać teraz!
Nie trafiłem cię, kurde. Szkoda, że nie mogę namierzyć się na tym, w sensie...
Nic nie mogę robić! Zadzwonił do mnie ten przeszczep jeden!
Szkoda, że nie mogę namierzyć się u mnie osoby bez tego, bez auta.
Idź stąd! Przestań do mnie dzwonić, powiedziałem!
Jest to ciebie dzwoni? Nie, oszukujesz, pewnie zamawiasz coś draniu.
Nie, English Dave do mnie dzwoni, nie mogę nic zrobić, nawet nie mogę mierzyć, nic, o! Teraz.
O nie, sam się rozwaliłem.
<laughs> Taka sytuacja.
Za późno. O nie.
Dobra. Dobrze, Skie, chodź tutaj.
Mój koliber został rozwalony.
Chodź, Skie, pokażę ci coś. Pokażę ci małe kotki w niebie. Proszę bardzo.
No jak ty mnie szybciej zobaczyłeś? A w sumie to jest dobra. Po prawej stronie byłeś.
<laughs>
Miałeś rację teraz. Miałeś szczęście.
Mówisz, miałem szczęście?
Teraz tak.
Teraz miałem szczęście? A teraz? <laughs>
Przez kaktusa mnie zabił.
Tak, przez kaktusa cię rozwaliłem. Dokładnie.
Dobra, dawaj jeszcze raz. Teraz się zemszczę.
Mówisz? Jeszcze raz chcesz? Dobrze. Chodź. Chodź i padnij.
Tu mnie nie strzelisz. Tu mnie nie strzelisz. A tutaj?
Oho. Oho. Zaczęło się. Zaczęło się. No weź mi to.
O nie, Lester do mnie dzwoni.
No co za...
O, jak mi przykro!
Co tam było? Wziął granatnik łobuz, no.
Nie, to był ręczny, ten taki malutki.
Dobra. Tak? Aha, okej.
A to taki granatnik kompaktowy. On jest wolniejszy, ale też fajnie strzela czasami.
Tam jesteś wolniejszy. Będziesz miał nóżki urwane, to będziesz wolniejszy.
Odejdź. No tam byłeś, kurde, myślałem, że dalej stoisz.
Papa! <laughs>
Okej, niech tak będzie.
Chodź tu, Skie, chodź tu.
Niech tak będzie.
Chodź tu, pociśniemy cię troszeczkę jeszcze.
Ja nie rozumiem, dlaczego twoi widzowie zawsze wybierają, żeby mnie cisnąć. To jest w ogóle tak nie fair.
Nie wiem. Nie wiem, ale 82% zagłosowało na ciebie.
Jesteście w ogóle bezczelni, moim zdaniem.
A zagłosowało ponad 8000 osób, więc chyba coś...
8000 osób. Co?
<laughs> I to tylko wieczorem, więc pewnie już jest więcej. Pyk! Dobrze.
W ogóle jak wy możecie, ja się pytam.
Weź tych policjantów stąd, bo tu przeszkadzają. Co to za twoje ziomki jakieś?
Poziomki. Ziomki, poziomki.
Jakieś twoje ziomki, poziomki. Co, znowu chcesz opresora MK2 zamówić?
Chciałbym.
Znowu? O, ty łobuzie, już mnie zobaczyłeś.
<laughs>
Dobra.
Dobra, udało się. A to jest gruba przesada teraz. Dostałem chyba 25 razy od ciebie już.
Tak?
Oj.
Czekaj.
Oj. Oj. No kurde, mierzyłem dopiero!
Teraz ile? Ile? 26? <laughs>
25 razy teraz właśnie. O, 25. 25 do 10. Jak można tak w ogóle?
Dobrze. Dobra, gdzie ten skie?
Normalnie muszę chyba zarobić więcej pieniędzy, żeby jakieś kupić sobie auto, jakiś czołg kupić sobie.
Tam jesteś czołg.
W sumie czołg by się przydał na niego. Skąd ty...
Patrz tam! Na daszku jestem.
Nawet nie widziałem, skąd do mnie strzelił, drań.
<laughs> Pawełeł, kotełeł. O nie! Leżeć!
Co to wybuchło w tyłu?
Nie wiem, co tam wybuchło. A to kościół obok jest, wiesz?
Ten kościół wybuchł, co?
<laughs> No, jakoś tak.
Bo to był wybuchowy kościół.
Prawda? Ojej, policjant.
No. Tak powinno być.
Dawaj, dawaj, szybko.
Po prostu policja jest po mojej stronie.
No chyba nie.
Dawaj mnie tą furę.
Czekaj. Dawaj mnie ten motor.
Właśnie biorę furę Bertberta i śmigam.
A to same fury od Bertberta jeżdżą teraz.
No, teraz tak. Taka dzielnica, zobacz.
Dobra, dajmy tutaj, czekaj.
A ciebie nie trafiło!
<laughs>
Tak blisko, nie trafiło ciebie.
Taka sytuacja. Jak do mnie wali normalnie jeden.
Tylko nie ta broń mi się ustawiła. Miał być, kurde, minigun.
Co? Minigun? Mówisz miniguny?
Miniguny, tak.
Łobuzie jeden, ty. Zaraz pokażę tutaj miniguna.
Widziałem cię.
Czekaj, bo nie mogę tędy przejść tu. O, hop, hop.
No ten mi...
Wow, wow, też do mnie strzela!
Czekoladki mi rzuca! Gdzie ty jesteś? Tam jesteś?
Padnij, powstań i coś tam.
No nie, najgorzej.
<laughs> Tak się to robi.
Ale byłem blisko już. Amunicja mi się kończy, najgorzej.
Jak to?
No, już mam coraz mniej amunicji. O nie, no czekaj!
Chodź tu.
Czekaj!
Leżeć! Co czekać? Nie ma czekać!
Jeszcze mi auto rozjechało!
Niech się rozjadą, tak.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś gdzieś.
Co to?
No.
Przestań biegać!
Ej, ty się teleportujesz u mnie, draniu.
Tam się teleportujesz. Czekaj, policja mnie zaraz strąci. Nie, zostawcie mnie! Nie wolno, jestem kotkiem.
Okej, ty jest.
No i co? No weź tam się wychyl czy coś.
Ej, no ty się teleportujesz u mnie, draniu.
Nie!
No kurde, nie zdążyłem.
<laughs> Oj, policja! Dobra. Ej, bo czas antenowy się powoli kończy.
W ogóle te twoje śmierci powinny się... Twoje śmierci od policji powinny się liczyć na moje konto.
Wiesz co, teraz powinno być ten... Skoro czas antenowy się kończy, to teraz RPG muszą być.
To ja muszę dokupić sobie, czekaj.
Co? Dokupić?
No mam 8, to mi wystarczy akurat jeszcze.
Chciałbyś.
Coś tam cię może strzelę.
Mówisz? Mówisz?
Gdzie tu jest? Czekaj.
Że co za normalnie potrącili mnie, no.
Ej, no nie mogę wejść do góry. Czemu nie mogę wejść do góry?
Wow! Wow!
Nie trafiłem!
<laughs> A ja snajpę wyciągnąłem, nie wiem czemu.
No teraz dopiero, kurde. Boże.
Normalnie, Boże, co tu się dzieje?
Ile trzeba było w niego strzelać, żeby go zabić. To jest, kurde, nieśmiertelny kocur.
No. Dokładnie.
Nieśmiertelny futrzak.
Nieśmiertelny.
Za to w ogóle oszukiwanie.
Dobra, chodź tu. Chodź tu, ostatni raz cię steguję.
Spoko, ja teraz ci zepsuję kolejne odcinki, zobaczysz.
<laughs>
Zobaczysz, ja byłem przygotowany na jakiś lightowy odcinek, w ogóle jakiś fajny odcinek. Taki z głową, z pomysłem, tyś mnie oszukał w ogóle. Czuję się zdradzony. Do tego jeszcze próbujesz do mnie strzelać w ogóle z RPG-a, w ogóle tak jakoś dziwnie. Nawet nie trafiając we mnie.
Co?
Jesteś po prostu zbyt słaby na to, żeby mnie tutaj zabić, wiesz?
No jak to tak?
Jesteś zbyt słaby. Patrz na to.
Nie, poczekaj!
Żadnego poczekaj!
Poczekaj! <laughs> No przez schody mnie wziął, potraktował, no.
<laughs> Żadnego poczekaj, nie ma taryfy ulgowej dla kocurów.
Mówiłem RPG? Mówiłem RPG, to RPG miały być. Halo!
No i był RPG na początku, ale ojejku, policja.
Tam jesteś RPG. Co się stało?
Policja mnie trafiła.
No typowe. Weź się No czemu ty się respisz znowu tak daleko, ja się pytam.
Tak powinno być. Jak najdalej od zagrożenia. Po prostu mój Szop wie, gdzie ma się respić.
Tak? Leżeć.
Jaka głowa.
I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hejo!
Czuję się zażenowany i czuję się...
Dajcie
O nie, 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 nie! No nie zdążyłem, kurde.
znać, że podobał wam się ten odcinek, bo sami zdecydowaliście, żeby pocisnąć Skie, więc...
Za blisko. Jestem w ogóle rozczarowany waszą postawą, naprawdę. Czuję, że tak to my nie będziemy współpracować więcej. <laughs> Dobra, kończymy to, bo to jest głupie, już idziemy stąd.
Co? Akurat się respisz blisko.
Nie, idę stąd.
Idealnie.
Wąż ty pasywny? Tak. <laughs>
Wow, mało żyćka.
No, jeszcze policja mnie dorwała. Najgorzej. Dobra, kończymy. Na razie, cześć.
Hejos.